Patrzcie, jak tu pięknie. Hejka, witam wszystkich. Gęba się cieszy. Banan na pysku. Oznacza to, że okres ochrony na kropki właśnie się skończył. Sezon 2020 czas zacząć. Mamy styczeń. Słoneczko, pięknie. Śnieżek, pięknie. Rzeczka jest tu, malutka. No i ruszamy. Rozpoczynamy sezon 2020. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. 4 miesiące wyczekiwałem. Kupowałem jakieś tam najróżniejsze przynęty. Gromadziłem sprzęt. Jeździłem palcem po mapie w najróżniejsze części Polski. Na najróżniejsze <laughs> małe ciurki, rzeczki. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Zobaczymy, ile będzie czasu na to wszystko. Na początek wszystkiego dobrego w nowym roku. Pięknych wędkarskich przeżyć, przede wszystkim w krainie pstrąga i lipienia. Pięknych rybek, pięknych rybek złowionych, pięknych rybek wypuszczonych. Mamy taki okres noworocznych postanowień jeszcze. Może są wśród Was osoby, które rybki zabierają. No i skoro jest taki czas noworocznych postanowień, może ktoś jeszcze takie postanowień nie zrobił, może warto zmienić swoje przyzwyczajenia. Ja dzisiaj chciałem Was serdecznie do tego namówić. Warto to robić. Wiadomo, jak nasze rzeczki, jak z zarybieniami wyglądają. Wiadomo, że tych rybek nie jest za wiele. A wierzcie mi, że jeżeli bywacie tam, macie swoje jakieś ulubione rzeczki, bywacie od czasu do czasu Raz, czy dwa, czy więcej razy w roku, czy kilka, kilkanaście, to na pewno prędzej czy później uda Wam się po prostu taką rybę, którą wypuściliście, uda Wam się znowu złowić większą, silniejszą, która da Wam jeszcze więcej satysfakcji, więc choćby z takiego powodu, nie jedynego, ale choćby z tego powodu naprawdę warto to robić. Także polecam serdecznie. Do tego najlepiej haki bezzadziorowe, kotwiczki bezzadziorowe, albo chociaż w obrotówkach to ja chociaż przy cążkami przyginam. Wtedy rybkę dużo szybciej jednak się odhaczy i dużo szybciej ląduje w wodzie, więc wraca, przez co wraca w lepszej kondycji. Także jeżeli już wypuszczamy, no to w miarę z głową. Każdemu zdarzają się jakieś tam potknięcia, czy wpadnie w błoto, czy w trawy, wiadomo, no ale trzeba się starać to jeżeli wypuszczamy, to trzeba się starać to eliminować. Ja też się staram, nie zawsze wychodzi, no ale najważniejsze jest się starać. Także tyle na nowy rok życzeń. Jest styczeń, jak mówiłem, jest piękna pogoda, nie mogę się już doczekać. Jestem na swojej jednej z ulubionych rzeczek. Będę szedł w dół. Styczeń, luty tradycyjnie chodzę w dół. Tak gdzieś od marca zaczynam chodzić w górę rzeki. No i będę tak przytrzymywał gdzieś tam obrotóweczkę, woblerka, w jakichś takich spowolnieniach, zastoiskach. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Fajnie by było z jakimś tam pstrążkiem się przywitać pierwszego dnia. No i zobaczymy. Jak macie ochotę, no to zapraszam do oglądania. Jak macie ochotę, zapraszam do oglądania. Jak nie, no to wyłączajcie i sami ruszajcie nad wodę, bo naprawdę warto. Jest piękna pogoda, początek sezonu, także polecam. Nie jest za zimno, jest taki lekki mrozik, śnieżku trochę. Także ruszam do boju, bo szkoda czasu. Na razie, hej. Słuchajcie, pięknie tu wygląda. Niestety troszkę hałasuje przez ten śnieg. Troszkę hałasuje, no i niestety tutaj te stare jakieś takie trzcinowiska wiszą. I nie mam po prostu ja bardzo jak rzucić. Może lepiej będzie założyć woblerka jakiegoś tam takiego pływającego i spuszczać go z nurtem. No ale zobaczymy, na razie będę próbował na obrotóweczkę. Na razie na obrotóweczkę i zobaczymy.
Ależ hałasu robimy. Tak to będzie ciężko tu coś złapać. Takie fajne miejsce. Przeloteczki zamarzają.
Narobiłem już tu tyle hałasu, że nic, co tu nawet było, jeśli tu było, to już dawno stąd uciekło. No ale jak się nie próbuje, no to na pewno się nie złapie. Ej. O kurde. Ale kaban. Nie wiem, czy to widać, słuchajcie. Pierwsza moja ryba. Pierwsza ryba. Słuchajcie. Mam go. Patrzcie, mam go. Ja pierdolę. Pierwsza ryba sezonu, słuchajcie. Ale kaban. No nie wierzę. Ależ piękny. Ależ piękny. Patrzcie, jaki wielki. Masakra.
Patrzcie, jaki kaban. Pierwsza ryba sezonu. Patrzcie, poszedł. Ale pięknie, już go nie ma. No lepiej sobie chyba wymarzyć rozpoczęcia sezonu nie mogłem. Naprawdę jest ten pierwszy dzień. Dosłownie wykonałem może, nie wiem, 10 rzutów. Może, ale wątpię. I takie piękne miejsce, taki piękny kropas. Jeden z moich największych w życiu. Grubo ponad, no może nie grubo, ale ponad 50 cm przyłożyłem do podbieraka. Podbierak ma 58. Był prawie tak jak podbierak. Także te 52, 53 na pewno. Także z takiego siura, patrzcie. Z takiego siurka. Także super, idziemy dalej, próbujemy. Tu się trochę charakter rzeczki zmienił. Rzeczka weszła w lasek. Troszeczkę tutaj jest wygodniej do łowienia. Ależ wody jest mało, no kurczę, jak w lecie normalnie. Słoneczko dalej świeci, ale już się zaczyna chować prawie.
Słuchajcie, ja kończę. Słoneczko zachodzi. Piękny dzień. Piękne słońce. Piękna rzeka. Troszkę mało wody jak na tą porę roku, no ale zobaczymy jak tam będzie dalej. No rozpocząłem sezon z dosyć takim mocnym wejściem. Złapałem 50 taka ponad, 52, 53 cm, może nawet 54. Także jestem zadowolony, chociaż złapałem go zaraz prawie na samym początku i potem, no potem już właściwie się nic nie działo. Jedną rybę chyba przepłoszyłem. A tak no to bez rewelacji. Poza tym jednym, no ale się cieszę, bo fajna rybka, no i taka na rozpoczęcie sezonu, także jestem pełen optymizmu, zobaczymy, jak będzie dalej. Na dzisiaj kończę. Za parę dni pewnie znowu gdzieś uderzę, także do zobaczenia wkrótce na Kropasach znowu, hej.